Ktoś zadał mi pytanie mailem, jak przesadzać kwiatki, żebym nagrał film. A więc jak przesadzać kwiatki? To tyle ode mnie na ten temat. A teraz przejdźmy do krótkiego filmu, jak zrobić mały trik w tenisie stołowym. Czyli takie coś nietypowego, coś nieprzydatnego do gry w tenisa stołowego, taka mała zabawka. Nie wiem, czy mi się uda, gdyż patrząc się na ekran, czyli jeśli odbijamy piłkę przed sobą, jak zrobić to, aby odbić ją za plecami i ona żeby z powrotem nam przeszła do przodu, czyli tak, tak, odbijam ją mocniej, za plecami leci piłka, za którą ją odbijam rakietką, ona z powrotem wraca do przodu i dalej ją możemy odbijać. Coś prostego, pamiętam, nauczyłem się tego małego triku po programie, który był bardzo wiele lat temu, 50, 15, zaraz się zacznie. Tam Rysiek pokazał na dzieciach, jak coś takiego wykonać. Pamiętam, że to mnie zaciekawiło, tam zacząłem trenować, nie wychodziło mi wiele razy, aż w końcu się załapało, o co w tym biega i obecnie nie jest to takie trudne. Piłkę rzucamy na rakietkę, odbijamy, bawimy się piłką normalnie, odbijamy ją za plecy, za plecami odbijamy ponownie i ponownie na blacie, czyli tak. Piłkę rzucamy na rakietkę, odbijamy ciach, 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 ją do tyłu, potem za siebie i za tym i znowu. Odbijamy za plecami i coś takiego. Może nie wychodzi. Piłkę rzucamy na rakietkę, odbijamy sobie, następnie za siebie, z tyłu. Tylko ważne, żeby nie uciekała ta piłka za daleko, czyli za siebie. Ewentualne inne zabawy, jakie jeszcze można pokazać z rakietką, coś super prostego. Często na pewno widzicie coś takiego, że się ona obraca w ręce na szybko. Może to jakieś wrażenie zrobi na przeciwniku, czyli widać, że przeciwnik nie jest jakimś tam początkującym, bo rakietkę sobie poobraca. Można poza samymi obrotami zrobić też podrzut obrotu, czyli coś takiego. Ważne, żeby to złapać, co nie jest najłatwiejsze. Ewentualnie inne zabawki, takie powiedzmy manualne. To naprawdę nie jest potrzebne Wam do gry w tenisa stołowego, w niczym Wam się nie przyda, ani nie będziecie dzięki temu lepiej grali, ale pobawić się można, czyli stoicie, czekacie na swoją kolejkę przy stole, sobie odbijacie piłkę to raz z jednej strony, to raz z drugiej, kantem, czy tam można jeszcze sobie to całkiem udziwnić, zrobić wrażenie na dziewczynach w podstawówce, od trzonek rakietki odbijać. Albo inna zabawa, czyli ta już może Wam się przydać podczas gry z inną osobą, jeżeli gracie tak na początku na luzie, czyli odbicie piłki za plecami. Na pewno widzieliście nieraz w jakichś grach, że jakiś dobry zawodnik gra, gra, gra i piłkę ścina nawet za pleców, czyli takim ruchem.
Proste wykonanie, wcale nie jest trudne, oczywiście to trzeba wszystko przerabiać. Ojejku, muszę brzuch wciągać też, żeby go tak nie było widać. Pokażę to na ścianie, a być może niedługo i na stole. Czyli odbijacie piłkę, tak jak ja, prosto od ściany. Nieważne jak ona wolno lata, jak się odbija. Ważne, aby gdy spadnie z tyłu, można było ją odbić od pleców. Można to oczywiście ćwiczyć na ścianie. Czyli tak jak ja. Sobie normalnie odbijam piłkę, luźno, bez żadnej rotacji, po prostu swobodne odbijanie piłki. Gdy poleci do tyłu, odbijam ją za plecami. Nie powinno być z tym żadnego problemu. W zasadzie o takim odbijaniu to można powiedzieć tyle, że na pewno Wam się przyda, jeżeli to dobrze sobie wyrobicie i ten kąt uderzenia, żeby on nie tylko mógł odbijać proste piłki luźne, ale także nawet zadawać jakąś tam, powiedzmy, siłę, to na pewno Wam się to przyda, aby zaskoczyć czasami przeciwnika. Danke schön za oglądanie. Dalej słów więcej nie umiem po niemiecku. <laughs> Dzięki. No jak widzicie, ta zabawka wcale nie jest trudna. 100 razy próbowałem, w końcu się udało. Czyli można, można. Dzięki za uwagę.